Wielu z naszych zawodników startuje po raz pierwszy na takiej imprezie międzynarodowej. Mają okazję rywalizować z naprawdę mocnymi, mocnymi państwami, jeśli chodzi o kajakarstwo. Nasza reprezentacja liczy 50 osób, jest jedną z liczniejszych. Obstawiliśmy wszystkie konkurencje, 36 konkurencji, po dwie osady w każdej. W dniu dzisiejszym praktycznie wszystkie osady zapewniły sobie awans do kolejnej fazy, że tak powiem, zawodów. Kilka osad bezpośrednio do finału, było to bodajże 11 osad. Reszta powalczy jeszcze jutro w półfinałach. Jest to jakiś taki pewien etap selekcji dla nas. Tak jak powiedziałem, dość liczna jest nasza reprezentacja. W Mistrzostwach Świata czy w Mistrzostwach Europy praktycznie połowa z tych zawodników być może będzie startowała. To jest na razie dla nas taka selekcja. Chcemy obserwować, jak to się zachowuje w takiej rywalizacji torowej, jak kto sprawdza się w osadzie, czy lepiej wygląda w łodzi w jedynce, czy lepiej gdzieś tam zgrany jest w dwójce. No, będziemy mieli taki trochę przegląd, że tak powiem, przegląd zawodników przed zbliżającym się nowym sezonem, bo już w październiku zaczynamy przygotowania do kolejnego sezonu, a wiadomo, w przyszłym sezonie czekają nas Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Świata gdzieś tam przełom czerwca i lipca i myślę, że to jest tutaj trzon tej pierwszej reprezentacji juniorskiej. No niewątpliwie tutaj taką, powiedzmy, największą gwiazdą, jeśli chodzi o całą grupę juniorską, jest mistrz świata i mistrz Europy Aleks Borucki. 6 medali w tym roku imprez mistrzowskich, 3 medale Mistrzostw Świata, 3 medale Mistrzostw Europy, no to musi budzić i szacunek, i respekt nawet wśród rywali, aczkolwiek też dziewczyny tutaj bardzo mocna dwójka, Dominika Zimno, Zosia Więcławska, czwarte zawodniczki Mistrzostw Europy w dwójce 500. Tutaj też bardzo fajnie otworzyły dzisiaj awans bezpośredni na dwójce 200, awans w czwórce 500, więc myślę, że to są takie osoby, na które warto zwrócić uwagę. Aczkolwiek też wśród Kanadyjkarzy Marceli Krawiec czy Rafał Poklepa to też już są zawodnicy z dorobkiem medalowym Mistrzostw Świata i myślę, że ta piątka to jest tak naprawdę mocny trzon tutaj i warto zwrócić na nich uwagę.